Jesteśmy na mopsie.
Yy, byłem kiedyś w mopsie.
Nie, to nie mops, tylko mop. Sorry, pojebało mi się.
Yy, D P S.
Tak, damage per second. Nie no, chyba coś tu zjemy, tak mi się wydaje. Wyjątkowo dużo podróżnych japońskich, szczególnie, że my tu jesteśmy jedy- jedynymi turystami, widzisz to? Nie ma tutaj innych turystów poza nami. Tu są jakieś tikety.
W sumie, a ja sobie opierdolę trzy dania naraz.
Jak to?
Tak jak zawsze. A ty mnie nagrywasz?
Ja postanowiłem i w sumie chciałem tak zrobić wcześniej, że po prostu nie będę tłumaczył tego wszystkiego, bo często nie ma tłumaczenia po angielsku, nie ma obrazków. Będę klikał co bądź będę to jadł, ponieważ ja jestem wszystkożerny i prawdopodobnie tak czy siak to, co dostanę, to zjem. Idę w te pędy i naciskam byle co. Numer osiemset osiemdziesiąt, zobaczymy, co dostanę. Udało się zapłacić kartą, więc czekamy. Mój swój ramen już mam. Kosztował te tysiąc sześćset jenów. To może wyświetlę ile? tysiąc sześćset jenów to jest trzydzieści, nie? tysiąc sześćset jenów.
czterdzieści złotych, czyli drogowo.
czterdzieści złotych. No dosyć drogo.
Nie, tysiąc pięćset.
No to sto sześćdziesiąt mniej niż moje. Moje tysiąc sześćset sześćdziesiąt. Ale wygląda spoko. Pyszne.
No tutaj wprawdzie dookoła to wygląda fajnie, smacznie i pysznie, yy, ale jeżeli ktoś przypadkiem nie je mięsa, to będzie tu mieć yy, spory problem, bo tak naprawdę na całym mopie nie ma żadnego pełnego, dużego dania, które by nie zawierało ani ryb, ani mięsa. Nie ma nic nawet pojedynczego z tofu, no chyba że ktoś chce frytki. No po prostu nie ma opcji w zasadzie. No jednak u nas y, gdzieś tam w Europie zawsze jakaś chociaż jedna opcja menu się pojawia.
A ty co tam? Jeszcze ci został ryż?
Został mi ryż, jajko, ale nie ma opcji.
No wiem, wiem. Bardzo duża porcja, naprawdę ogromna. Najadłem się pod korek, ale loda jeszcze zmieszczę na deser, bo mam straszną ochotę po tym gorącym słonym na słodki zimny. No te mopy w Japonii to rozwinięte, przynajmniej ten tutaj, nie? Tyle restauracji są u nas w centrum handlowym, nie ma tyle. Co to?
Chcemy takie dango?
Nie, loda już tylko jemy, loda.
Ale to ciekawe, bo ja wtedy dango.
Wziąłem sobie loda. O kurde, on kapie. Dobra, to muszę szybko jeść.
Słone drifty.
Jesteśmy nad jeziorem. Nad jeziorem, w którym nie widzę, żeby się ludzie kąpali. Idziemy...
Czy się płaci za parking?
Nie.
Nie.
<laughs> Tam jest kolejka linowa, jak ją widać zresztą. O, chyba widać. I u podnóża tej kolejki linowej powinna być yy, toaleta.
A to? Auto jak auto. Białe. Pokazywałeś na to. Ja? Aha. Myślałem, że to jest toaleta. Jezu.
Że jak jest bardzo ciepło, to się pocimy bardzo. Rozumiesz? Sprawdzamy, jak jest temperatura i sprawdzamy, że jest niska. Więc będziemy mieli dobrze.
前のお客様から一歩ずつお進みいただき。
たぬき茶屋名物のたぬき団子ですわね。
Мне больше всего
その場で炭火を使って焼き上げる団子に甘辛いタレが絡み合って、それはもう絶品の
Есть тут вагонетки, которые ходят на высоту
一見の価値ならぬ一食の価値ありですわ。
И вот когда она
No więc nasz hotel jest centralnie tam w tej wiosce, tam o gdzieś. Mniej więcej w tym miejscu, tak.
A, tymczasem my będziemy chodzić wyżej. Tu są jakieś informacje.
Łubu dubu jebać fubu.
Na pewno ogromnym plusem takiej pogody jest to, że nie ma tu ludzi i można sobie po prostu stać i oglądać. Jezus, przestań mnie kłuć, Gabruś.
Aha.
Fajnie.
To jest na, na tą górę Fuji? Fuji?
Nie, na, na górę Mitsutoge.
A, to ona jest nieznana.
Na własne ryzyko idziemy, na własne ryzyko. Także długa droga, fajna droga, ja lubię takie. Natomiast ja tu jestem jedyny, więc nie przewidzieliśmy czasu na takie podróże.
Ej, lubię.
A tam lubisz.
Uwielbiam chodzić po Jastrzębich Górach.
At the ticket vending machine on the platform. Czyli co, na tą huśtawkę jest bilet jakiś? Zaraz tam biegniemy i zobaczymy. Tu jest huśtawka jakaś, która daje widok. Z widokiem. Co się dzieje? Aha, czyli do piętnastej trzydzieści jest ta huśtawka otwarta. A teraz pozamykali łańcuszkami i ją zawiązali, żeby nikt tam nie wlazł. Ciekawostka.
Stój tutaj, Rafał.
Dobra, tu musi być równowaga. To idź, idź tam, idź tam.
Rafał, ja nie ważę kurwa tak dużo, żeby zrównoważył was.
Ale jesteś na drugim miejscu.
Ciśnienie mi nie, nie rozrywa.
Jezus Maria, dobrze, żeśmy się nie zdecydowali jednak na ten, na tą trasę sześciogodzinną lasem, na ten Mitsunoke, czy jak to się nazywało. Kurczę, mać, niedźwiedzie tu mają. Trzeba uważać na niedźwiedzie.
Widzisz, tutaj, tutaj wpada pieniążek, w zasadzie blaszka.
Aha, no faktycznie.
W niektórych krajach musisz samemu ułożyć pieniążek. I to jest, to jest, to jest gorące w tym momencie, bo zostało sprasowane, a wiadomo, że to wytwarza ciepło i musi się podmądrzeć.
Aha. No tak, tak, tak. Jest już taki wieczór, że naprawdę się robi ciemno. No widzę, że kamera daje radę, więc git. Cieszy mnie to, bo Sonem to już byście mało co widzieli, widzowie drodzy. No tak to jeszcze tutaj sporo zobaczycie. Ogólnie mm, kamera widzi rzeczywistość jaśniej niż ja widzę, więc tak naprawdę jest ciemniej niż ta kamera pokazuje, co jest miłym, od, miłą odmianą w stosunku do Sonego, który pokazywał wszystko znacznie ciemniej niż ja widziałem. No, a my już zmierzamy do wioski, którą pokazywałem wam tam z góry. Wioska, gdzie kryje się nasz miejsce noclegowe. Będziemy spać razem w jednym pokoju na podłodze w stylu japońskim.
Okej. Tak. U, prawie jak w Tajlandii. Mogę sprawdzić, czy mamy śniadanie.
Nasze auto stoi. W ogóle nie pokazywałem samochodu. Także taki rzut oka szybki. Jak to wygląda, to takie pudło. Białe pudło. A my tutaj idziemy do seven eleven, jeden z niewielu w okolicy. Ale ratuje takich biednych ludzi jak my.
A tu masz cztery litry, za niewiele drożej. Co, co to się dzieje?
Ogólnie alkohol widzę jest w Japonii niewiarygodnie tani, jeśli chodzi o w-, w-, alkohol wysokoprocentowy. Te dwadzieścia pięć procent, dwadzieścia pięć procent to są jakieś sake albo shochu, nie? Tak jest napisane.
Tak, tak, tak.
Niesamowicie tanie. Na przykład tutaj macie, e, ile to jest litrów? To jest dwa.
E,
Za dwadzieścia pięć złotych. Ale już walić to, nawet nasze alkohole. Jim Beam Bourbon zero siedem tutaj kosztuje trzydzieści złotych. trzydzieści złotych za zero siedem Jima Beama. Rozumiesz? Możemy napić się Jima Beama, no.
To, to odkładam drink i piję Jima Beama.
przyjechały Polaki się rzuciły na alkohole, nie? E, a to co jest?
Sake? Jakieś takie dziwne?
Proszę bardzo, zero siedem Jacka Danielsa już jest dwa razy droższy niż Jim Beam, ale to nadal nie jest dużo, bo to jest w tym momencie dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, jakieś sześćdziesiąt złotych za zero siedem Jacka Danielsa. U nas zero siedem Jacka Danielsa kosztuje pod stówę, nie? Tutaj mamy jakiegoś Blacka, co kosztuje, nie wiem, dwadzieścia, dwadzieścia złotych? zero siedem tego, tej whisky. Generalnie jestem w szoku. Powiem szczerze, jestem w ciężkim szoku. Zobaczymy, ile w kasie wyjdzie. Może jest jakaś kaucja dodatkowo za niego czy coś. I on wyjdzie faktycznie.
No sto trzydzieści... tysiąc trzysta dwadzieścia dwa.
Czyli nawet jak kosztuje tysiąc trzysta dwadzieścia dwa, to to jest czterdzieści cztery złote? No przecież to jest niepoważne. No.
To są te, do których tam dodają ser i właśnie pepperoni.
A to?
To myślę się.
Jakiś smak miodu i ziemniaczka. Panie i panowie, jest jeszcze taka informacja, która była pewnie mówiona wcześniej, ale powtórzę ją drugi raz. Nie dość, że w seven eleven, jak dzisiaj zobaczyliśmy, był niesamowicie tani alkohol, to jeszcze japońskie prawo pozwala nam na co? Na picie alkoholu na ulicy, w miejscach publicznych. Można tu po prostu iść i walić wódę chodnikiem, tak wam powiem. Więc właśnie napijemy się tutaj drina pod seven eleven.
Ale ma mało procent, bo tylko dziewięć.
Mi się wydaje, że oni po prostu nie widzą potencjału w alkoholu w tym kraju, dlatego nie ma dużych podatków na alkohol i można go pić gdzie się da. Bo i tak z tego nikt, tego nikt nie nadużywa.
Ja w tych drinkach nie czuję, jakbym pił alkohol, tylko jakąś oranżatkę. Ja wstaję w nocy, przebudzam się i zamiast pić wodę, to piję to.
I potem jesteś najebany dwadzieścia cztery H na dobę.
To już inna kwestia.
Dzieci japońskie wyjątkowo często drą pizdę, ale nie przeszkadza mi to, ponieważ ten kraj przeżywa tak ogromny niż demograficzny, więc że takie dzieci są niestety potrzebne. Niech się płodzą, znaczy niech się rozmnażają ile mogą.
Dzieci?
No ja czuję alkohol.
Czujesz? A ja w ogóle nie czuję właśnie, jakby to miało dziewięć procent.
A trzeba przyznać, że jest to dobre.
Po twojej twarzy no nie widać, jakby ci smakowało.
Znaczy no, bo dziewięć procent jednak czuć po prostu w drinku, że to jest tak jakbyś nalał jedną czwartą wódki do mm, szklanki i trzy czwarte napoju. No to za taki drink to jest. Drink mamusiowy tak zwany. Jesteśmy u podnóża góry Fuji. Tutaj właśnie w tej okolicy znajduje się też las Aokigahara. Las słynący między innymi z tego, że panuje w nim wyjątkowa, wręcz przejmująca cisza, ze względu na to, że jest wyrósł na glebach, porowatych glebach wulkanicznych, które chłoną dźwięki. A poza tym to oczywiście, jak wszyscy wiemy, jest to po prostu las samobójców, czyli miejsce obok, zaraz obok mostu Golden Gate w San Francisco, gdzie najwięcej na świecie e, ludzi popełnia, odbiera sobie życie po prostu. Jeżeli zboczy się z uteptanych ścieżek w lesie, nie jest trudno znaleźć pozostałości po denatach, jakieś liny. Wiadomo, służby sprzątają na bieżąco to miejsce po ludziach, którzy decydują się to odebrać sobie życie, natomiast wiąże się też z tym lasem wiele miejskich legend, wiele opowieści. Jest też książka w ogóle, która rozsławiła ten las na cały świat. Jedziemy sobie teraz <laughs> samochodem i nasz samochód wyczytał, że mamy pasażera numer pięć, <laughs> który siedzi między mną a Gabrysiem, ale nie ma zapiętych pasów. E, ciekawostka polega na tym, że nie ma tu żadnej torby, ani plecaka, ani zakupów, więc yy, no nic dziwne. Musieliśmy zapiąć pasy temu yokai, co tu siedzi, bo jesteśmy już blisko tego lasu, a wiadomo, że w tym lesie straszą yokai. To są, to są duchy właśnie samobójców. Także dzisiaj będziemy spać na podłodze razem w pokoju, razem we czwórkę będzie nam raźniej, a mamy dodatkowo tutaj bardzo tani alkohol, także to pomoże.
Sakuję chyba w lewo tu będzie.
Skręć w lewo.
Tu.
Następnie.
Że ja mam tu się wyłamać, tak?
Tak. Po lewej stronie.
Zmieścimy się tu, kurwa.
Płyniemy do rzeki.
To jest mościk na, most nad rzeką?
Tak.
No, spoko. Jak na wcisk.
No dobrze, więc jesteśmy w domu prywatnym. I tam pani miała napisane, że śpi w danych godzinach. Że wtedy jest niedostępna. I ogólnie, że w których godzinach są łaźnie dostępne. I że trzeba zdjąć buty i klapeczki założyć, zanim się wejdzie w głąb domu. Buty trzeba zdjąć. A. Mamy klapciuszki. Zobaczymy, jak duży pokój mamy na naszą czwórkę.
Czekaj. Jest ciepło, jest stół, jest gdzie pić, także mi to wystarczy. Alkohol też jest.
A gdzie jest toaleta i prysznic? Powinny być materace.
Tutaj.
Tu są futany, dobra. Proszę.
O, nawet wanna.
Pokaż, pokaż, muszę to zobaczyć.
No pięknie.
Ej, no faktycznie, wow.
A jest
Po, po wnętrzu...
To było naprawdę najtańsze w okolicy i jest tradycyjne.
Po wnętrzu tego pokoju nie spodziewałem się, żeby...
Mam na, mam Żadnych pluskw.
Żeby taka łazienka.
Herbata.
O kurczę.
Jaka co będzie?
Fajnie. Tylko boję się, że tu jest trochę za ciepło. Włączmy klimę. Jak to? A co?
No klapki się tu zostawia przed wejściem. Co ty?
Serio? To już Jezus... Ale no to bez przesady, ludzie święci. Już wchodzę ten, w... zdejmuję buty tam, teraz tu mam klapki zdejmować.
No sorry, no tu masz widzisz, jeżeli jest takie podwyższenie, to jest się wchodzi bez butów.
Boże jedyny.
Idę dać.
Okej. Okej, no dobra.
O kurwa, co to jest? Czemu one są takie dziwne?
Ale dziwne. Śmierdzi serem. Ale inny alkohol niż to, co ja znam.
No. Nie, to pewnie jest to shoujo.
Otanoshimi kudasai. Proszę spróbować, jakie, jakie, jakie fajne.
Tak? <laughs> Dobra, ja trochę naleję do tego. To jest narzekanie?
Tak.
Dobra. Ej, ej, to nie jest złe, tylko jest dosyć mocne.
Co to jest?
Barley co to był? Jęczmień?
Barley chyba tak.
No to jęcz, z jęczmienia robione to jest.
Co takiego?
Ja, ja się dowiedziałem dwa lata temu, co to jest sorgo.
Aha.
Ja wcześniej nie wiedziałem, myślałem, że to jest jaja robi. Że sorgo.
Sorgo? Co to jest sorgo?
No jakiś rodzaj zbóż, zboża.
No z dwiema rękami. Kulturka, tak jakbyś mocze pił, nie?
Dozo yoroshiku.
Ty kurwo jebana.
Itadakimasu. Nie, inaczej.
Kanpai.
Kampai, no właśnie, kampai.
Japończycy uwielbiają zbierać pieczątki. Na każdej w zasadzie stacji kolejowej znajduje się miejsce z pieczątką. Czasami trzeba go znaleźć na tak dużej stacji jak na przykład Tokyo Station. Ale przykładowo, powiem szczerze, że to jest bardzo fajna sprawa. Kupuje się notesik gdziekolwiek, ja sobie go zamówiłem do Polski. I mamy takie całkiem ładne naprawdę pieczątki do zbierania. Tutaj na przykład tak. To tak wrzucone. O, to nie tylko stacje kolejowe, ale również atrakcje, czyli to na przykład ta kolejka linowa, którą dzisiaj odwiedziliśmy. Nie wszystkie są aż tak ładne, to na przykład Tokyo Station, ale no, jak ktoś lubi takie rzeczy zbierać, to polecam.
Ja nie chciałem prowokować duchów, ale mnie zmuszono. To jest tajemnicza paczka, którą widzieliście z parę odcinków temu z vloga. Więc sprawdzamy. Tu jest jakaś pieczęć. To jest jakiś liścik.
O kurwa.
dwudziesty dziewiąty szczęśliwy numer. Usunąłem wszystkie fotki warte zapamiętania. Mój telefon jest pusty, jest jak ja. Mogą być rzeczy, które są ważne dla ciebie, które trzymasz, które trzymają cię, które cię powstrzymują i kiedy może być to trudne, żeby dać im odejść, zrobienie tego może pozwolić ci iść naprzód. Nie martw się. Cokolwiek, czemukolwiek dasz odejść, wróci do ciebie w innej formie.
Ja pierdolę, nastraszyli nas, a dają jakieś kurwa słodziki.
Ale nie wiem, co jest w środku.
No.
Really.
Około dwadzieścia złotych, osiemset jenów. osiemset pięćdziesiąt.
Dlaczego?
Co to kurwa jest?
Może jakieś dobre chociaż te ciastka.
Może...
Polar Bear.
Rafał, słyszałeś o tym, że tutaj są duchy?
Co? To mówiłem o tym, o.
Rafał, duchy cię wciągają.
Gdzieś tu jest miejsce dla palących, tak kurczę. Gdzieś tu może?
To wygląda jak... Ja nie grałem, ale Assassin's Creed Shadows. Jesteśmy z powrotem już. Tak wygląda nasze posłanie. Pięknie, klimatyzacja, klimatyzacja działa. No i spoko. A jutro ruszamy w stronę Kyoto. Także do zobaczenia.